Jak wygląda dzień w seminarium? Na pewno każdy dzień zaczyna się wcześnie rano, bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Więc o szóstej rano wstajemy, aby o szóstej dziesięć już być na modlitwach. Każdy dzień zaczynamy z liturgii godzin, odmawiamy jutrznie, jest medytacja Słowa Bożego, Eucharystia, po czym mamy śniadanie i każdy udaje się na zajęcia. Wcześniej chodziliśmy do seminarium duchownego diecezjalnego przez pół miasta, teraz mamy zajęcia online i tak te zajęcia trwają mniej więcej do obiadu. Wtedy jest obiad, też modlitwy południowe i mamy czas na zajęcia własne. Każdy ma swoje różne zajęcia w zależności od funkcji i dnia, ale generalnie każdy dzień jest napełniony bratem. Wszędzie, na modlitwach, w kaplicy, w refektarzu, na posiłkach, podczas rekreacji, innych pracy, zajęć. Każdy dzień, każdy pokój tego budynku jest napełniony braćmi, napełniony seminarzystami, z którymi możemy się spotykać, rozmawiać, z którymi możemy być razem. I też spędzamy fajne chwile rekreacji, kiedy możemy właśnie odpocząć też razem, czy pijąc kawę, herbatę, albo też grając w piłkę nożną lub inne gry. Też mamy siłownię, gdzie czasami niektórzy ćwiczą. I każdy dzień jest napełniony właśnie obecnością Bożą. Jest dużo modlitwy w seminarium, też dużo obecności współbrata. I każdy dzień też zaczynamy z Panem Bogiem i kończymy z Panem Bogiem. Mamy adorację na koniec dnia, na która jest dla chętnych, ale, ale duża część braci zawsze przychodzi. Więc każdy dzień w seminarium jest napełniony łaską Bożą i napełniony obecnością innej osoby. Tutaj na pewno nie da się czuć samotnym.
Co jest najfajniejsze w seminarium? Mieszkamy pod jednym dachem z realnie obecnym Panem Jezusem. To jest bardzo takie fajne, ubogacające seminarium.